Zapraszam Was na stronę eneba kropka com, gdzie z kodem CESARRO macie trzy procent tańsze gry i nie tylko. Na stronie są organizowane również wyprzedaże, gdzie możecie kupić gry po naprawdę okazyjnych cenach. Linki w opisie.
I śmielska, z tej strony Średnia nas na moim kanale. A dzisiaj gramy sobie w Forza Horizon cztery i idziemy sobie tuningować auto. Z waszych komentarzy były trzy auta do wybrania. Między innymi właśnie B M W M trzy z dziewięćdziesiątego siódmego. Była też yy, w sumie Nissan Skyline yy, na Fast and Furious, tylko mógłbym zrobić, tylko powiem tak. Są dwie rzeczy za tym, że tego nie zrobię. Pierwsza to, że ja mam Nissana z dwa tysiące drugiego, tam był w filmie z, z dziewięćdziesiątego dziewiątego. A drugie to, że tego Nissana nie można kupić. Ja mam troszkę na niego inny pomysł. Zaraz mogę go potem przerobić oczywiście. Tylko to, że po prostu no jakoś mi się on nie widzi na Fast and Furious. I drugie co było, Subaru Impreza W R X. Yy, też na Fast and Furious, tylko teraz gdzie było Subaru? Właśnie to. No to niby rok różnicy, więc tam dużo różnicy nie ma, bo w filmie było z dwa tysiące dziewiątego, ja mam dwa tysiące ósmy. Ale to, że po prostu no to to bym musiał zrobić na rajdowe, a jednak coś mnie bardziej ciągnie na drift, więc dlatego wybrałem B M K, którą właśnie ktoś napisał, że zrobić B M W M trzy z dziewięćdziesiątego siódmego na drift. Więc zrobimy ją na drift. Ym... Więc dobra, ulepszenia. Zacznijmy sobie może od modyfikacji e, silnika. Dobra, pójdźmy. Co tam zmontowałem? cztery, sześć. Powiem tak, ja też do końca nie wiem, jak te, yy, jak to dokładnie zrobić auto pod drift, nie wiem dokładnie które silniki i tak dalej. Ja zrobię bardziej według swoich uznań, więc witam wszystkich, którzy po prostu już od tego bolą oczy. Nie musicie tego oglądać, ja to robię typowo sam dla siebie i tak, żeby po prostu wy, żebyście mieli co po prostu oglądać u mnie. Yy, napęd na tył niech zostaje, turbo. Ulepszmy i są już jakieś bodykity? Są. No ciekawe, zobaczymy też jak ja zrobię z moimi, że tak powiem, dodatkami. Ale dobra, no nie powiem, źle nie wygląda. Dobra, zostajemy na razie przy tym, co sam zamontowałem. Aha.
Dobra, jasne, rozumiem. Czyli tamten body kit będzie trzeba zamontować. No i dajemy oczywiście spoiler, bo on się przyda, żeby yy, zrobić troszkę... Aha, i, i, i... Przez to nie będę mógł... Dobra, trudno. Ale po prostu tak fajniej wygląda jak dla mnie. Mm, co jestem? Kontynuuj pracę. Dobra, yy, koła za chwilę, idziemy na razie w osiągi. No oczywiście filtr zmieniamy. Dobra, wszystko oczywiście idzie na maksa. Tutaj nie ma z czym yy, wybierać, z czym się zastanawiać. Ja bym powiedział tutaj y, troszkę go jeszcze obniżyć i troszkę zrobić mu negatywy z kołami. Ale to za chwilę. To już tak jak mówiłem wcześniej, ja się tutaj na dokładnie na tuningowaniu aut nie znam. Ja to robię bardziej tak dla fanu, dla samego siebie. Też to robię bardziej metodą prób i błędów. Dobra, resory, ja mam resory do driftu, więc lecimy z tym. Tutaj, żeby mieć po prostu jakąkolwiek możliwość ustawiania. No to musimy lekko odchudzić, więc jest git. Dobra, tutaj troszkę przekładni trzeba pozmieniać. Dobra, i koła. Opony. Z tego co wiem, to wyścigowych się nie opłaca zbytnio brać, ani do dragu. Weźmiemy sobie sportowe. Szerokość kapci, no z przodu możemy nieco zwiększyć. Z tyłu nawet troszkę bardziej. Koła. Jak B M-eczki, to ja bym tutaj w sumie rzucił jakieś B B S-ki. O, są B B S-ki. To dla mnie jest typowe koło dla B M-ki. Są jakieś jeszcze inne z B B S-ek? Nie ma, już się skończyły B S-ki. E, zobaczmy inne. Tutaj jakieś B B S-ki są. No to też ciekawe wyglądają na B M C. Może w te pójdziemy. Są B B S-ki. Takie B B S-ki? No nie do końca. Może prędzej to.
Tutaj jakieś B B S-ki będą. Nie ma B B S-ek. Dobra, lecimy w te B B S-ki. Oczywiście jak... Chociaż czy one nie są za duże teraz? Jakie to poszły? Dwudziestki. No dajmy mu dziewiętnastki, niech ma. Troszkę lepiej to wygląda. No i w sumie tyle, co mogę tutaj zrobić z wyglądu. Mogę jeszcze co najwyżej pomalować, zainstaluję konfigurację. Tak. Dobra, siedem minut mamy zrobiony już tuning wizualny i yy, mocy. Dobra, to za chwilę. Co zrobimy po pierwszej próbie? Yy, jeszcze wpierw malowanie. Są jakieś ciekawe projekty? Hmm. Ta. Ten. Yy, Most Wanted. Tak wam powiem, że zostanę może przy zwykłym kolorku. Nawet ten niebieski jest w sumie ładny. Zostawię ten niebieski. Ym, tak nie wiem czemu, ale karbonowa maska? Nie, myślę, że nie. E, spoiler. Spoiler już jest karbonowy. E, lustereczka. Dobra, lusterka niech będą w ten karbon. E, koła czarne niech będą. Szyby sobie też sobie możemy lekko przyciemnić. Teraz z tą maską jeszcze, czy pójść z nią w karbon, czy nie? Nie, dobra, maskę zostawimy. Zapisz.
No, najlepsze jest to, że ja po prostu też mam zablokowany lub też nie do końca otwarty N A T i po prostu u mnie się po prostu wszystko dzieje troszkę dłużej. Dobra, wyjeżdżamy na zewnątrz. Zobaczymy, jak się tym autem driftuje jeszcze przed zmianą. Tylko pozwólcie, że zrobię jeszcze jedno. Dobra, niby radio jest jakoś cicho. Dobra. W Forzie mamy obecnie zimę. Zobaczmy, jak tym autem się driftuje jeszcze przed modyfikacją taką właśnie już bardziej stricte pod drift. Choć bardziej stricte, po prostu już zmianą parametrów, nie samą zmianą yy, części. No, nie jest źle. Czuć, że to B M K i chce lecieć bokiem. A co teraz jeszcze w sumie polecimy na jakiś lepszy tor drifterski. Dobra. Na razie weź mi się zatrzymaj. Dobra. E, samochody tuning. Ciśnienie. Zmniejszmy do dwa. E, przełożenie. Możemy nieco... A, dobra, tutaj tracę, już widzę. Dobra. Geometria. Przód spoko. Tył jeszcze możemy tutaj nieco podbić. E, stabilizacja, resory, tłumienie, aerodynamika. No właśnie, z przodu nie możemy. Z przodu jest pół na pół. Dobra, dowalmy. Bo w sumie z tego co zauważyłem, w jednym razie zrobiłem tak, że przód zrobiłem na yy, zakręty, a tył na prędkość. I dosyć fajnie się driftowało. Więc sobie nieco zmniejszmy na prędkość. Yy, I dobra, jeszcze... Dobra, wysokość jest na najniższym, ok. Więc tutaj dużo raczej zmienić nie mogłem. Oj, właśnie przepraszam teraz za takie drobne flizy. Ale to jest to, że właśnie nie mam połączenia z natem. Tu doczytuje, doczytuje mi się serwer.
Arrived at your destination.
Dobra, lecimy B M eczką na jakąś inną trasę.
Uuu, żem zarył. O, wyjeżdżamy poza yy, Festival Horizon. Lecimy gdzieś dalej. Dobra. Jolo po śniegu. Wow, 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 za bardzo. A mnie ściągło lekko. Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Ja, mnie troszkę wyrzuciło. O, właśnie o te frizy mi chodzi, jak teraz są. Takie slow motion, co się włącza nagle. Dobra, idziemy tutaj, gdzie nie ma śniegu. A kurde. Z troszkę dużą prędkością wszedł. No mówię, ja tutaj jestem amatorem w drifcie. Ale dobra. Oczywiście wy już możecie pisać, możecie pisać od samego początku. Jakie kolejne auto do tuningowania, po co, jak ma mniej więcej wyglądać. Jak ten. Może też uda mi się zrobić yy, odcinki te z tamtych dwóch poprzednich, a chodzi dwóch następnych aut, chodzi z tamtych komentarzy. Łożem wypadł. No, zawody Horizon. Właśnie o tych frizach mówię, bo nie wiem, kiedy one puszczą. Nie jestem w stanie się na to przygotować. To właśnie najgorsze po jak, podczas jakiegoś driftu, kiedy trzeba skontrować, ty jeszcze próbujesz kontrolować na tym frizie, a to nagle ten friz puszcza i już nie jesteś w stanie. Dobra, ten drift mi w ogóle nie wyszedł. Dobra. Chciałbym zrobić tego drifta. Jak te głupie flizy, no. Naprawdę, dobra, jeszcze raz spróbujemy. Bo właśnie jakby nie było tych frizów, tych slow motion, to by byłoby lepiej. Dobra. Jeszcze jedna próba. A, za bardzo, za bardzo, za bardzo.
For upgrade heroes, because they're offering me a grand opening discount on upgrading my Ford Fiesta with a turbocharged.
Nie, ja mam w sumie swoje jedno ulubione autko do driftu.
I'm not saying I'm not intrigued. I'd just like to know a little more about the I'll do some research.
Chociaż wątpię, żeby nim też się udało.
You listen to this.
To jest zrobić takie rekordy. A na razie testujemy B M-eczkę. No, zabrakło mi trzydzieści sześć tysięcy, czyli trzeba około stu, żeby mieć trzy gwiazdki. Dobra, lecimy dalej. No tutaj mi ten drift nie wyszedł całkiem. No dobra, ten drift tutaj już całkiem nie wyszedł. Ale trudno. O, golfik. W sumie golf tutaj w tej grze to było chyba jedna z pierwszych aut, które zrobiłem. Tak jakoś yy, dla beki. I wyszło w sumie dosyć spoko i jest na wszystko. Na drifty, na rozwalanie się o drzewo. Więc dobra, no tak wyszła moja B M-eczka. To sobie ją jeszcze zaraz naprawimy. Yy, no. Nie zacisnąłem. Hmm. Resetuj. No i tak się prezentuje moja B M-eczka. Mam nadzieję, że wam się spodobała. Yy, ten się też wam się spodobał. I co? Widzimy się w następnym. Cześć!